Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak odnaleźć funkcję dodawania daty na kopiowanych dokumentach na urządzeniu KONICA MINOLTA. W pierwszej kolejności wciskamy przycisk domek, następnie przycisk kopiuj, aplikacja, przechodzimy do części G, znajdujemy ikonkę data, godzina, włączamy tę, tą sekcję i wybieramy, jaki format daty chcemy otrzymać. Ja wybieram format pełny daty oraz jaki format czasu, czas europejski. Następnie wybieram sobie, w jakim kolorze ma być oznaczenie, jaką czcionką oraz jaką wielkością. Na sam koniec wybieram miejsce, w którym ma się znaleźć data. Wybieram górną część kartki, jak pokazuje rysunek. Zatwierdzam przyciskami. Następnie biorę, następnie biorę przygotowany oryginał, wkładam na podajnik automatyczny i wciskam przycisk Start. Urządzenie skanuje nam dokument, a następnie wydrukuje nam kartkę z datą. Oto ona. Przygotowałem dla Państwa już kilka przykładowych wydruków z innym formatem daty, w innym umiejscowieniem oraz czcionką daty. Dla każdego coś dobrego. Mam nadzieję, że ta funkcja spodoba się Państwu i będziecie z niej korzystać. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na stronę w w w kropka biuroinnowacje kropka p l. Dziękuję.